Siemanko, z tej strony Dreddy, jest ze mną Elentia i wy już wiecie, co to oznacza.
Cześć.
Co się stało z wojownikiem? Jak umarł?
Otóż tym razem nie umarł. Po prostu utknął w kampanii, na którą nie możemy się zgadać od trzech miesięcy, więc to tak jakby umarł.
Straszny los. Spotyka niejedną postać. Scheduling conflict. Pokonał już niejedną drużynę. Dobrze. To co w takim razie?
Wojownik był casualem. Takie mam przeczucie, że niósł za sobą tą klątwę nudnej sesji. Więc może teraz coś, co robi efekt wow? Zaklinacz na przykład.
Czyli byś chciała zakląć swoją passę do umierających albo niewykorzystanych postaci? No to dobra.
I wish. <laughs>
Nie zostało nam tu już za dużo do wyboru, więc czas trochę pozaklinać rzeczywistość i miejmy nadzieję, że stworzyć postać, która w końcu przeżyje dłużej. To co byś chciała wiedzieć o zaklinaczu?
Ma epickiego arta w podręczniku. Mój ulubiony osobiście.
Jeden z lepszych, to się zgodzę.
No i stoi przy dosyć sporym napisie surowa magia. Czym jest surowa magia? Druid rzucał z patyka. Mojego kochanego patyka. Mag rzuca z książki. Paladyn z trochę bardziej zawiłych rzeczy, ale jednak jesteśmy w stanie to ogarnąć. Jak ogarnąć surową magię?
To tak, najpierw czym w ogóle jest surowa magia?
Mhm.
Tu, żeby ci to zobrazować, najłatwiej mi będzie się odwołać do popkultury, bo tak. Mag to, nawet nie idąc w jakieś głębsze fantazy, to jest Harry Potter. Musisz się nauczyć zaklęcia, żeby móc je rzucać. Im więcej się uczysz, tym więcej potrafisz.
Mhm.
Zaklinacz to jest troszeczkę bardziej podejście a la pan Sapkowski i tamtejsze, czyli magia to nie jest coś, czego możesz się po prostu wyuczyć. To jest coś, co wypływa z ciebie. Z tym, że i to jest o tyle fajne, bo w świecie Wiedźmina to zawsze było związane z żywiołami, które do nas przemawiały, a tutaj źródeł naszych magii może być całkiem sporo.
Mhm.
Podstawowo mamy do wyboru albo dziką magię, troszkę właśnie powiedzmy, że w kierunku tej wiedźminowskiej, albo możemy mieć drakoniczne pochodzenie, które będzie troszeczkę się różnić.
Okej. Zaczynam rozumieć. Jest to ciekawe, brzmi potężnie, brzmi jak coś, mm, czym można fajne rzeczy na sesji robić, ale zacznijmy, jak zawsze, od podstaw właściwości. Co, z czego i dlaczego.
No to tak jak przy magu to była inteligencja, druidzie mądrość, przy kleryku też to była mądrość, to tutaj jest tak samo jak przy czarowniku, czyli mamy charyzmę.
Mhm.
I to ma sens, bo też trochę podobnie jak w przypadku paladyna, to to, jak bardzo my jesteśmy w stanie opanować nasze własne ciało, kierunkować tą magię, która płynie w nas, to sprawia, że jesteśmy tak dobrymi zaklinaczami, jak bardzo jesteśmy w stanie to kierunkować, przepuszczać tą magię przez nasze ciało.
Okej, czyli nie potrzebuję żadnego fizycznego atrybutu, żeby móc czarować. Nie potrzebuję lutni jak bard, nie potrzebuję książki jak mag.
Tu nie ma nowości. Fokusem może być to samo, co dla maga, czyli różdżka, kula, kostur.
Okej, ale czy musi?
Nie, bo tak samo jak mag też, nie licząc księgi, która jest mu potrzebna, nie musi.
No właśnie.
Fokus, to mechaniczne przypomnę, jest potrzebny nam czasem do tego, że niektóre zaklęcia wymagają jakiegoś materialnego komponentu. I te materialne komponenty w ramach przypomnienia mogą mieć albo podaną wartość w złocie, albo nie mieć, czyli na przykład będzie kawałek jemioły. No i tu mamy dwie opcje. Albo faktycznie mamy jakiś woreczek z tymi wszystkimi pierdołami, które są nam potrzebne do zaklęć, albo właśnie korzystamy z fokusa, który nam zastępuje to. Wtedy nie trzeba mieć fragmentu futra, trocin, piórka.
Mhm. Okej.
Trzymamy patyk zwany różdżką i nie potrzebujemy już żadnych innych dodatkowych ceregieli.
Albo korale. Jak w... król szamanów.
Mogą. Te fokusy, które są podane w podręczniku, są mniej lub bardziej tylko wskazówką. Jeśli ktoś wymyśli ciekawy inny, jeśli chodzi o mnie, to jak najbardziej korzystanie z biżuterii, czy to jakiejś bransolety też mogłoby fajnie się sprawdzić.
Mhm, wiadomo. Mhm. No dobrze. Widzę tabelkę zaklinacza i trochę się dziwuję, bo widzę tutaj w zasadzie powtarzające się rzeczy na co drugim poziomie.
No i tu tak naprawdę można by powiedzieć, że zaklinacz jest troszkę wojownikiem magii. W tym sensie, że jeżeli przyjrzę się tej tabelce, to mamy tutaj trzy wyróżniające się rzeczy. Zwiększenie cechy, które jest w każdej klasie i tu się niczym nie wyróżnia.
Mhm. Mhm.
I mamy potem już tylko dwie inne rzeczy, które się przeplatają. Metamagię i pochodzenie, które na pierwszym poziomie właśnie wybieramy podstawowo właśnie dziką magię albo drakoniczne, a potem już dostajemy tylko i wyłącznie właściwości związane z tym pochodzeniem. Cała reszta to większa ilość komórek czarów, większa liczba sztuczek i znanych czarów, bo To jest rzecz, jeżeli porównujemy maga do zaklinacza, to mag zawsze może wydać więcej czasu i pieniędzy, żeby nowe zaklęcia wtłoczyć do swojej książki, mając szerszy zasób.
Mhm. Tak. Pamiętam.
Zaklinacz ma znane czary, czyli jego pula zaklęć, z których może skorzystać, jest z automatu ograniczona. Więc to jest rzecz, która akurat mi w tej klasie nigdy mnie nie przyciągała jakoś mocno do niej, ale ma inne zalety, którą właśnie jest rzeczona metamagia.
Do tego zaraz. Najpierw widzę już na pierwszym poziomie. Wybieramy pochodzenie. Co jest do wyboru?
No przed chwilą ci powiedziałem, nie słuchasz mnie. Dzika magia albo drakoniczne.
No ale rozwiń to, o to chodzi.
No to już ci mówię. Jeżeli wybierzemy sobie drakoniczne pochodzenie, to będzie oznaczało, że płynie w nas krew smoków.
Mhm.
Lochy i smoki, wiadomo, smoki są istotami magicznymi.
Bywają, bywają w lochach smoki.
Bywają. Tak. I smoki są istotami magicznymi, więc posiadanie ich gdzieś w swoim drzewie genealogicznym ma szansę wywołać u nas pewne zdolności magiczne. I na tym się opiera te pochodzenie, bo nie zagłębiając się to bardzo, bo te umiejętności mogę bardzo szybko przejść. Wybi- na pierwszym poziomie wybiera się smocze, jaki smoczy przodek był naszym przodkiem, czyli wybieramy kolorek i wtedy dostajemy odporność na podany typ obrażeń.
Mhm.
Czyli jeżeli przykładowo weźmiemy białego, to będzie zimno. Ewentualnie można, tak, przepraszam, niektóre, no, troszeczkę wyprzedziłem, bo to jest smocza odporność, w ten sposób właśnie redukujemy.
Mhm.
A to też ta decyzja wbrew pozorom pierwszopoziomowa będzie miała tyle znaczenie, że ten żywioł, który wybierzemy, upraszczając żywioł, chodzi o typ obrażeń na pierwszym poziomie, będzie potem dodatkowo podkręcany przez te umiejętności, które pojawiają się potem. Bo potem mamy pokrewieństwo żywiołu i smoczą obecność, które z tego co pamiętam nieco bazują na tym, jakby podkręcają nam, jeżeli na przykład wybierzesz sobie najbardziej typowo czerwonego smoka, który zionie ogniem i będziesz rzucać kulę ognia, to przez to, że to jest zaklęcie, które ma obrażenie od ognia, to będzie ci pozwalało to bić nieco większe obrażenia, plus jeszcze pomniejsze rzeczy, w które się nie będziemy zagłębiać.
Mhm.
Dodatkowy bajer, na czternastym poziomie z tym pochodzeniem dostaje się skrzydełka.
Można latać.
Tak.
Bez limitów.
Bez limitów. Ale od czternastego poziomu.
Wiadomo, wiadomo.
Coś za coś.
A jeżeli chodzi o dla mnie trochę ciekawsze i fajniejsze do odgrywania, to mamy dziką magię.
No właśnie, widzę wielką tabelkę.
I ta tabelka jest nam po to, że jeżeli zdecydujemy się na dziką magię, też bez rozdrabniania się, jest po to, że za każdym razem, kiedy nasz dziki zaklinacz rzuca zaklęcie, mistrz gry może go poprosić o rzut kością K dwadzieścia. Jeżeli ten rzut jest niezwiązany z samym zaklęciem, w sensie z jego powodzeniem, ale jeśli rzucimy tą dwudziestką, której nie modyfikujemy nijak i wypadnie jedynka, to wtedy my albo mistrz gry, zależnie od tego, jak się ustali przy stole, rzucamy na efekt, a raczej przypływ dzikiej magii.
Mhm. Powodzeniem. Mhm.
Jest to w miarę losowy efekt, który może albo nam pomóc, albo zaszkodzić, albo po prostu namieszać w obecnej sytuacji.
Mhm. Dobra, pierwszy lepszy z brzegu. Rzucasz lot na losową istotę w obrębie osiemnastu metrów od ciebie. Losową.
Losowo.
Jak jest to rozstrzygane?
Jak jest rozstrzygana losowość?
No.
Najprawdopodobniej w tym momencie mistrz gry poprosi, no przyjmijmy, że wokół ciebie jest trzech twoich sojuszników, dwóch, nie będę aż tak sobie komplikował, i trzech przeciwników.
O.
No to przypiszę im wartości od jeden do sześciu i rzuci K sześć. Albo losowość dla mistrza gry to jest sytuacja, w której może troszeczkę przeciągnąć to na swoją stronę i wybrać tą postać, której latanie wtedy będzie najfajniej wyglądać. To już zależy od wykonania. Ale można to nieco modyfikować, bo z kolei tutaj, rozwijając się w tej, w tym pochodzeniu, jeżeli dobrze pamiętam, na czternastym poziomie, tak jak tam dostajemy skrzydełka, to tu jest troszeczkę słabiej, jeżeli roz-, tylko jakby te dwie zestawiamy, bo rzucamy dwoma dwudziestkami, co sprawia, że mamy większy...
Mhm.
Przepraszam, żebym nie powiedział źle. Nie rzucamy dwoma dwudziestkami, dobrze, że spojrzałem, tylko dwa razy rzucamy setką i wybieramy z tych dwóch wyników, które nam wyjdą, ten, który nam bardziej pasuje. I to może już być całkiem spoko.
Fajniejsze, no. Fajniejsze. Jeszcze pytanie co do tych efektów. E, tak jak tu przeczytałam, e, to był lot, tak?
Mhm.
Czy ja muszę faktycznie wykonać rzut na ten lot i go zdać, czy to się dzieje instant?
To się dzieje.
Okej, czyli nie ma już żadnych rzutów, nie trzeba tego zdać.
Tak, bo najprościej jak to sobie wyobrazić, żeby rzucić zaklęcie, to trzeba być świadomym, je znać.
Tak.
A to się dzieje spontanicznie. Z ciebie bokiem gdzieś tam trysła magia i ktoś zaczyna latać.
Okej. Ej, fajne. <laughs>
Można też oczywiście breakować, to jest jedna z tych podklas, którym da się o tyle zepsuć, że jeżeli ktoś nie chce wywoływać tych efektów, to najprościej jest wziąć niziołka, bo niziołek przerzuca jedynki. Ale dla mnie to się mija z celem.
No, bez sensu. To jest najfajniejsza rzecz z tego.
Tak, bo on...
<laughs> Czysty chaos.
Dzika magia, jeszcze na chwilę wejdę, tak. Dlatego umiejętność pierwszego poziomu nazywa się przypływem chaosu. Umiejętności związane z tym pochodzeniem pozwalają nam trochę naginać szczęście i jakby tu sobie coś dodać, tu gdzieś komuś zaszkodzić w rzucie, jakby w tą stronę idzie.
Mhm. Brzmi fajnie. Brzmi ciekawie.
Jeszcze najciekawsze przed nami, bo mamy metamagię.
Właśnie, czym jest metamagia? Nie mam pojęcia, chyba nie wystąpiło w żadnej poprzedniej.
Tak, bo jest to unikalna rzecz dla tej klasy. To jest coś, co może kogoś niezdecydowanego przekonać, albo wręcz przeciwnie, bo w dużym skrócie metamagia jest narzędziem, które pozwala nam przerabiać komórki czarów na specjalne punkty zaklinacza, a te punkty zaklinacza potem możemy albo wydać na metamagię, o której zaraz powiem, albo możemy zrobić znowu z powrotem te same punkty, z powrotem przerobić w komórkę czarów.
Mhm. Okej, no.
Co, przechodząc może na bardziej żargon planszówkowy, możemy przerobić zasób A na zasób B i mało tego, zawsze możemy z powrotem zasób B przerobić na zasób A.
Jest wpyte. Znaczy, brzmi tak. Muszę sprawdzić w praktyce.
W praktyce wygląda to tak, że jeżeli spojrzysz tutaj, gdzie mamy metamagię, to opcji jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, osiem.
Mhm, jest.
Na starcie, jak z reguły, nie masz dostępu do wszystkiego, wybierasz dwie. I to są rzeczy, na które możemy te nasze punkty wydać.
Trochę jak talenty.
Nie do końca. Znaczy, są, no dobra.
Trochę. Trochę.
Trochę tak. Bo jak widzisz, to nawet na chwilę jeszcze cofnij się do tabelki. Dostajemy standardowo komórki, jak każdy inny czarujący, ale oprócz tego dostajemy też surowe punkty, które możemy, teraz już przerzuć sobie stronę, jak masz tutaj tworzenie komórek czarów.
Tak. Mhm.
Dwa punkty zaklinacza możemy przerobić na komórkę pierwszopoziomową i jak widzisz, maksymalnie możemy wyprodukować sobie, yy, nie, siedem punktów wydać, maksymalnie komórkę piątego poziomu.
Siedem. Znaczy na... E, przepraszam.
Czyli lepszych komórek nie jesteśmy w stanie ulepić.
Mhm.
Tak, bo...
Ale to i tak jest dosyć profitable.
Mhm, tak.
I ewentualnie po co nam są te punkty poza tworzeniem, no bo znasz już pierwsze rozwiązanie, czyli możemy nasze punkty przerobić na jeszcze więcej komórek czarów, czyli możemy jeszcze więcej zaklęć.
Mhm.
I teraz właśnie metamagia jest tym drugim sposobem, jak możemy te nasze punkty wydać. Metamagia służy do tego, żeby nasze zaklęcia dostosowywać. O co chodzi? Wyciągnę pierwszą z brzegu, żebyś mniej więcej zrozumiała. Dyskretne zaklęcie. Możesz poświęcić jeden punkt zaklinania, by rzucić czar bez komponentów somatycznych i werbalnych. Metamagia pozwala nam nagiąć, powiedzmy, podstawowe zasady, bo albo zwiększy efekt, podwoi go jak bliźniacze zaklęcie, bo ono pozwala zrobić w ten sposób, że zaklęcie, które uderza tylko w jeden cel, może uderzyć dwa cele.
Mhm. Meta. Mhm.
Dalekosiężne zaklęcie samej nazwy będzie zwiększało nam zasięg zaklęcia. Dyskretne, wspomniałem, pozwoli nam, nawet będąc związanym, z racji tego, że nie musi być somatyczny i werbalny, to możesz być zakneblowana, a i tak rzucić zaklęcie.
Stać.
Jeszcze związana.
Mhm. Przyspieszone zaklęcie.
O, to jest rzecz, która jest najczęściej breakowana i to warto wspomnieć, bo przeczytaj mi proszę opis.
Fajne. Gdy rzucasz czar, <laughs> którego czas rzucania wynosi jedną akcję, możesz za dwa punkty zaklinania skrócić go do akcji dodatkowej.
Tak. I na pierwszy rzut oka super. Tylko teraz zadam ci pytanie retoryczne, może nie retoryczne, spróbuję odpowiedzieć. Czy jeżeli uda ci się przyspieszyć zaklęcie, i które normalnie właśnie zajmuje akcję i teraz rzucisz je w akcji bonusowej, zostaje ci twoja akcja. Czy w twojej akcji, czy to oznacza, że w jednej turze możesz rzucić dwa zaklęcia? Jedne byś rzuciła bonusową, bo właśnie je przyspieszyłaś, no i jeszcze zostaje ci wolna akcja.
No nie.
Bo.
Bo nie mogę. <laughs>
Tak. To jest rzecz, o której często ludzie zapominają, warto powiedzieć.
Faktycznie.
Nadrzędną zasadą piątej edycji jest to, że w jednej turze można wypuścić tylko jedno poziomowe zaklęcie.
Jedno.
Co sprawia, że jeżeli przyspieszymy nasze zaklęcie na akcję dodatkową, to akcją z magii to możemy puścić sztuczkę. I to jest jak najbardziej akceptowalne.
No, no ewentualnie atak.
Albo za atak sprintować, ukrycie opcji jest dużo, ale jeśli chcemy też zrobić coś magicznego, to tylko i wyłącznie może być to sztuczka.
Tak, tak.
Bo ona jest zeropoziomowym zaklęciem technicznie.
Znaczy, jasne, to nie brzmi tak fajnie, jak mi się wydawało, że będzie brzmiało, ale nie jest useless.
Nie, jak najbardziej.
Całkiem masa za, zastosowań.
Tylko warto o tym wspomnieć, bo ludzie często właśnie nadinterpretują to i czy zaraz, czy jeżeli przyspieszę zaklęcie, to mogę puścić dwie kule ognia w jednej turze.
No tylko... Mhm. Tak.
Pff, nie.
Jest to dosyć sytuacyjna opcja, że faktycznie musi pasować jakby wiele czynników, żeby fajnie to wykorzystać, ale nadal jest git.
Niestety nie. Nie. Ja tu się z tą o tyle nie zgodzę. Typowa sytuacja, jakby dzieje się walka, wszyscy tam chaos.
Znaczy wiadomo, zawsze mogę tego użyć, ale tak, żeby z głową wykorzystać jakby pełen potencjał, nie?
Zawsze jest, no, no, ale taka najprostsza sytuacja dla mnie to jest to, że masz dylemat w tej turze. Albo rzucisz akcją zaklęcie, albo komuś wlejesz miksturę, bo już leży.
Tak.
Przyspieszasz zaklęcie, puszczasz ją akcją dodatkową i swoją akcję nadal masz, żeby tego bidoka, wojownika czy innego, który leży na ziemi, go jeszcze podlać miksturą.
No. No. No a jest to konkretna sytuacja, która musi się wydarzyć, więc jest to sytuacyjny.
No tak, to jest wtedy spoko, kiedy w jednej turze chcemy zrobić dwie rzeczy.
No.
Wtedy możemy nadal rzucić zaklęcie i zrobić jeszcze coś innego, co nie jest poziomowym zaklęciem.
Mhm. Okej. Metamagia. Wyjaśniona.
Tak, no bo na wyższych poziomach tylko dostajesz potem z tej puli więcej opcji, no, w sensie inaczej. Pula jest jakby od początku cała dostępna, tyle że wybiera się tylko dwa i na wyższych poziomach będziecie mogli dobrać kolejne jakby możliwości, jak tą metamagię zastosujecie.
Mhm. No to umiejętność na dwudziestym poziomie. Cóż to jest? Przywrócenie mocy brzmi jak coś, czego mogę się domyślać.
No, patrząc na to, że jeżeli przewiniesz, to opis tej umiejętności zajmuje jedną linijkę.
Jedno zdanie.
Tak, li-, linie dwie to jest jedno zdanie. Otóż, moi drodzy, na dwudziestym poziomie za każdym razem, kiedy kończysz krótki odpoczynek, zyskujesz cztery punkty zaklinania.
Fajne. Nie jest spektakularne jak u Łotrzyka, ale jest przydatne.
No nie jest spektakularne, ale jest przydatne. Choć, no mówię, jakby dla mnie umiejętność na dwudziestym poziomie to powinno zrywać papę z dachu, a realnie, no ale spójrz, cztery punkty zaklinania pozwalają ci nawet nie na trzeciopoziomowy czar.
Tak, wiem, wiem. A ty ogólnie masz za duże wymagania w D D K.
A przypomnę ci, że mag w-, na pewnym etapie dostawał swoje popisowe czary, które mógł rzucać jak sztuczki praktycznie.
Mm. Tak, no to co mam teraz w głowie, to zaklinacz na pewno nie jest najbardziej powerful postacią, znaczy klasą, jaką można wybrać, yy, ale skłaniam się ku niemu właśnie od tej roleplayowej strony. Bardzo mi się podoba ta tabela z randomowymi efektami.
No jeśli ktoś lubi trochę chaosu na sesji, chce właśnie, żeby się działo coś niespodziewanego, właśnie dzika magia bardzo fajnie się sprawdza.
No. I widzę,
Można się stać niebieskim, co akurat mi się przydarzyło na jednej sesji.
grałeś zaklinaczem.
Nie, efektem oberwałem i byłem niebieski.
<laughs> Okej, to mi lepiej trochę, jak usłyszałam, że byłeś niebieski.
No, to co? Czy jest szansa, że zaklinacz będzie bardziej żywotny? Że ukierunkuje tą magię w kierunku przeżycia?
Czy ma wyjście?
Patrząc na to, że na następnych stronach już zaczynają się charakter i pochodzenie, to chyba nie.
Coś jeszcze dałoby się znaleźć. Ja nie znajdę kolejnej klasy.
Nie strasz. Jeszcze masz jakieś pytanie?
Chyba nie. Wydawało mi się, że jest bardziej skomplikowany i złożony, a okazało się, że to jak budowa cepa.
Dlatego też wam zalecam nie bać się, bo jeśli chodzi o czarujące postacie, nie jest to przez tą metamagię niczym trudniejszym. Mniejszym była to ostatnia klasa z podręcznika gracza, więc z całą przyjemnością mogę go zamknąć i życzyć wam wielu miłych sesji. Nieważne jaką klasę wybierzecie, ważne, żebyście się dobrze bawili. Cześć.
Hejo.